Podróż moja, wiedziona niespokojnym duchem przez rozległe ziemie Albionu, zaprowadziła mnie do osobliwego miasteczka Berkeley. Miejsca, które zdawało się nie tyle przynależeć do naszego świata, co raczej dryfować na jego krawędzi w cieniu nieopisanej otchłani. Ulice tego przeklętego zakątka spowijała ciężka, niemal namacalna aura przygnębienia i niepokoju, której źródła nie sposób było przypisać wyłącznie ludzkim dramatom czy zaniedbaniom. Nie, było to coś głębszego, bardziej pierwotnego. Coś, co tliło się tu od niepamiętnych czasów, być może jeszcze przed narodzinami człowieka. W moim umyśle zakiełkowało podejrzenie, że istota tej atmosfery może mieć związek z mrocznymi emanacjami zapomnianych bytów, pradawnych bóstw, których imiona zamilkły w ludzkiej pamięci, lecz których obecność nigdy nie została całkiem wygaszona. W licznych podaniach i szeptanych opowieściach natrafiałem na wzmianki o Biatisie, monstrualnej istocie więzionej od eonów w głębinach, a jednak wciąż głodnej, świadomej, śniącej o ucieczce. Często, spisując te słowa nocą, przy mdłym świetle świecy i własnym przyspieszonym oddechu, miałem wrażenie, że ziemia pod stopami drży, jakby reagowała na coś dalekiego, a zarazem wszechobecnego. Nie śmiem twierdzić z całą pewnością, że to właśnie Biatis poruszał się w głębinach. Może to inna istota, równie pradawna i zapomniana, krabioidalny stwór wijący się w kajdanach czasu i materii. Lecz nie o nim mam zamiar pisać, gdyż w odmętach tego miejsca czai się coś starszego, bardziej przebiegłego i jeszcze bardziej obcego naszemu pojmowaniu. Podczas jednej z wędrówek wzdłuż brzegów rzeki Sewerny fetor był tak przytłaczający, że niemal straciłem przytomność. Lecz to nie sam zapach był najgorszy. To wizje, które wtargnęły w moje myśli, okazały się prawdziwie nieznośne. Migoczące obrazy groteskowych kształtów, bulgoczących jam i ruchliwych macek, poruszających się w rytmach sprzecznych z logiką. Trudno było pojąć, że zwykli ludzie zażywali tu kąpieli słonecznych, podczas gdy wody rzeki zdawały się wrzeć od nieczystych wpływów. Ich powierzchnia miała rdzawo-czerwony odcień, a wśród cuchnącej piany unosiły się ryby o szklanych, martwych oczach, patrzące na mnie z niemym wyrzutem. Uciekłem z duszą rozdwojoną, ledwo zachowując resztki przytomności. Z drżeniem sięgnąłem po Nekronomikon, księgę zniszczenia i obłędu, której obecność sama w sobie zdaje się wypierać zdrowy rozsądek i przyzywać mroczne sny. Każda jej stronica pulsowała złowrogą energią, lecz nie zważając na ogarniający mnie lęk, otworzyłem ją, przysięgając w duchu, iż dotrę do istoty plugastwa, które toczyło to miejsce.
Dziś, pisząc te słowa, muszę przyznać, że nie wiem, czy moje zmysły wytrzymają to, co dopiero się objawi. Wśród ezoterycznych przypisów, pełnych zagadkowych aluzji i symboli zrozumiałych tylko dla najbardziej szalonych erudytów, natrafiłem na wzmiankę o istocie znanej jako Eihort, błądzący labirynt. Rzekomo spoczywa uwięziony pod korytem rzeki, w głębinach których nie tknęło nigdy ludzkie spojrzenie. Jego położenie nie jest jednak ostateczne. To więzień, lecz i tułacz, przemierzający labirynt własnej formy i obcej geometrii, popychany wolą zewnętrznych bogów, nie znających litości ni celu. Choć jego imię szeptane jest rzadko, ja wiem, że on czuwa. I być może już mnie wyczuł. Z czasem zrozumiałem, że moje badania nie są już aktem wolnej woli. To ja zostałem wybrany, przez kogo lub co, nie wiem do dziś, by zejść w ciemność, której żadna ludzka latarnia nie rozproszy. Odkąd natrafiłem na wzmianki o Eihorcie, nic nie było już takie samo. Sny, o ile można tak nazwać te rozszczepione obrazy i kakofonię dźwięków, stawały się coraz bardziej uporczywe. Widziałem korytarze wijące się niczym wnętrzności umierającego Boga oraz bezimienne istoty spoglądające na mnie z nieskończonych odległości, jakby oceniały moją przydatność. To owe wizje zaprowadziły mnie do starego spichlerza na obrzeżach Berkeley, którego fundamenty według starych planów miejskich opierały się na naturalnym uskoku skalnym. Chłód bijący z zbutwiałych desek piwnicy nie był naturalny. To był chłód ostateczny, jakby sam świat cofał się przed tym, co leżało pod spodem. Tam, pod warstwą gruzu i zapomnienia, znajdowało się wejście do jednego z tuneli Eihorta. Schodząc w dół z lampą karbidową i nekronomikonem przyciśniętym do piersi, czułem się jak bluźnierczy kapłan, który rozpoczął rytuał bez możliwości odwrotu. Mury drżały przy każdym kroku, powietrze miało lepki, niemal organiczny posmak, a ściany, porowate i ciepłe w dotyku, zdawały się oddychać. Z mgły myśli wyłaniał się obraz istoty, której forma wymykała się wyobraźni. Eihort, wielki płowy pan, galaretowaty demon z pulsującymi zmiennokształtnymi oczami i patykowatymi odnóżami wyrastającymi z każdego kąta jego obłej, obrzydliwej masy. Nie objawił się fizycznie, nie jeszcze, ale jego świadomość dotknęła mnie, niczym dłoń wsuwająca się pod czaszkę. Wiem, że mnie obserwował i wiem, że zaproszenie zostało wystosowane. Podczas jednej z głębszych wypraw trafiłem na coś, co przypominało ludzką czaszkę, lecz była zbyt mała i zbyt delikatna. Obok niej leżały dziecięce buciki, niemal nienaruszone przez czas.
Znałem wtedy już zbyt wiele lokalnych szeptów, by nie zrozumieć ich znaczenia. Dzieci. Dzieci, które widywano w okolicy opuszczonych domów. Dzieci, które zadawały pytania bez emocji, a ich oczy były zbyt puste, by należeć do istot ludzkich. To one były oczami Eihorta. To one były jego zwiastunami. Zacząłem rozumieć, że zniknięcia w Dolinie Severn nie były przypadkowe. Każde z nich było rytuałem, inicjacją lub porażką. Niektórzy, jak głosiły legendy, otrzymywali ofertę Eihorta, propozycję zawarcia paktu w zamian za tajemną wiedzę, życie wieczne lub coś bardziej nieuchwytnego. Cena jednak była zawsze ta sama. Stawali się nosicielami czerwi, żywymi inkubatorami potomstwa Wielkiego Przedwiecznego. Czasem leżąc w łóżku czuję, jak coś się porusza w moich wnętrznościach. Nie wiem, czy to tylko strach, czy może już za późno, może już mnie dotknął, może przyjąłem ofertę w śnie, w którego nie pamiętam przebudzenia. Teraz wiem, że Eihort, choć uwięziony, nigdy nie był bezsilny. Jego labirynt nie ma początku ani końca. Jego tunele mogą pojawiać się wszędzie, także tutaj, w pokoju, gdzie piszę te słowa. I jeśli te zapiski zostaną znalezione, jeśli ktoś je przeczyta, niech wie, że nie jest bezpieczny. Labirynt żyje. I raz weń wejdziecie, nie będzie odwrotu. Za kulisami Eihort, tajemnicza i przerażająca istota, pojawia się w dwóch opowiadaniach autorstwa Ramseya Campbella: The Franklin Paragraphs, 1994 rok oraz Before the Storm, 2006 rok, gdzie pełni kluczową rolę jako element kosmicznej grozy i nieuniknionego przeznaczenia. Oba te utwory zanurzają się w tematykę niebezpiecznego pragnienia odkrywania tajemnic, które prowadzi do autodestrukcji oraz obsesyjnej chęci wejścia w kontakt z czymś, co przekracza ludzkie pojęcie rzeczywistości. The Franklin Paragraphs, główny bohater, pisarz badający dziwne zapiski zawarte w starych dokumentach, wchodzi w posiadanie tekstów, które prowadzą go do kontaktu z Eihortem. Historia ta ukazuje istotę Eihorta jako pradawnego bytu, który obiecuje ofiarom tajemną wiedzę, a także możliwość uzyskania mocy w zamian za duszę. Jednak po bliższym zetknięciu się z tą obietnicą, bohater zaczyna odkrywać, że koszt zdobycia tej wiedzy jest znacznie wyższy niż początkowo przypuszczał. Eihort w tej opowieści reprezentuje kosmiczną i niepojętą siłę, która manipuluje losami ludzi, wciągając ich w niekończący się krąg cierpienia i nieodwracalnej zguby. Z kolei w Before the Storm historia toczy się w tajemniczej, zrujnowanej wiosce, gdzie ludzie zaczynają doświadczać niepokojących zjawisk związanych z pradawnym rytuałem, który przywołał Eihorta na ziemię.
W tym przypadku Eihort nie tylko jest symbolem nieszczęścia, ale także ukazuje swoje wpływy w bardziej bezpośredni sposób, stojąc na krawędzi wyjścia ze swojego podziemnego labiryntu. Eihort, podobnie jak w poprzednim utworze, jest istotą czekającą na moment, w którym będzie mogła uwolnić się i objawić swoje niezmierzone moce. W tej opowieści jego imię szeptane jest rzadko, ale każda wzmianka o nim wywołuje niepokój i poczucie nieuchronności nadchodzącej katastrofy. Oba te utwory przedstawiają Eihorta jako istotę, która jest niewidoczna, lecz obecna, manipulując umysłami i losami ludzi, oferując im coś, czego nie mogą pojąć, ale w zamian za co muszą zapłacić ogromną cenę. Eihort w The Franklin Paragraphs i Before the Storm jest nie tylko symbolem kosmicznej grozy, ale także siłą, która nieustannie wpływa na rzeczywistość, posługując się ofiarami i prowadząc ich do zguby w zamian za oferowane błogosławieństwa. Te opowiadania Campbella rozgrywają się na granicy między rzeczywistością a snem, a sama obecność Eihorta zagraża nie tylko fizycznemu, ale i psychicznemu zdrowiu bohaterów. Eihort w tych opowiadaniach Campbella staje się synonimem nieuniknionego losu. Choć uwięziony w labiryncie, jego wpływ jest nieustannie obecny, a jego ofiary nie mają ucieczki od mrocznych tajemnic, które odkrywają. Oferuje im wiedzę, moc, a może i życie wieczne, ale zawsze za cenę, która przerasta ich wyobrażenie o rzeczywistości.